W dzisiejszym odcinku pokażę wam bunkier, który powstał na Kidowicach i ten bunkier będzie nas chronić przed magikiem, który zamienia się ewidentnie w zombiaka. Bunkier musi być naprawdę bardzo dobrze wyposażony, dlatego idę właśnie do, do niego, żeby wam pokazać, jaki bunkier udało nam się zbudować. E, pracowałem, pracowali nad tym wszyscy troszkę po trochu, aczkolwiek końcu... E, czekajcie, jaką ja tu, jak ja tu kod wpisałem. Tu póki co jest jedynka, trzeba ten kod na pewno zmienić, ale jak widzicie, tak to wygląda. W tym miejscu tam jest dźwignia za drzwi wejściowe, ale no, że tak powiem, ja to muszę tutaj wpisać kod, bo jakoś trzeba się też dostać do środka. Nie pokażę wam, jaki to jest kod, to jest tajemny kod. I uwaga, tak to wygląda w środku. Tutaj mamy taki stół, gdzie oczywiście jest mapa całych Kidowic, żebyśmy wiedzieli, jak strategicznie możemy się rozkładać na Kidowicach, żeby wiedzieć, gdzie co jest i przede wszystkim z której strony może nadchodzić do nas magik, a może zdecydowanie z tej strony iść, dlatego tutaj tego terenu mamy bardzo dużo pokazane. Tutaj są oczywiście stanowiska, do których będziemy mogli sobie wsadzić swoje książki, jakieś dzienniki i tak dalej. Właśnie po to to jest. O, zabierzemy sobie tą książkę, żeby tego nie było. O właśnie, czy ja mogę tą książkę tu włożyć? Chyba nie. <gasps> Co? Co jest grane? Dobra, te książki można tu wkładać, nawet nie wiedziałem. Dobra, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to. Ej, to jest mega mocne, szczerze mówiąc, że to można tutaj dać. I dobra, to, to każdy będzie musiał mieć takie coś i to będzie jego dziennik, żeby mógł tam notować swoje rzeczy, które są związane właśnie tutaj z, em, z działaniem na, na Kidowicach i tak dalej. Tu mamy drzwi, do których jak widzę nie ogarnąłem dźwigni. A! Dobra, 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 ktoś tutaj widocznie, jak widać, pomyślał i dał secret y, dźwignię. Dobra, więc przechodzimy sobie tędy i w tym miejscu mamy taki skromny, skromny magazyn, ale jest, ok? Ten magazyn na pewno nam się jakoś przyda, ale dobra, wiecie co? Ja będę tak łazić, a i tak zaraz będę musiał przejść tym, tym, tym samym szlakiem, żeby pokazać e, to jeszcze innym, więc otwieramy właśnie w tym miejscu to, e, robimy tak, wychodzimy sobie tędy i lecę w tym momencie po innych, żeby nie, żeby nie robić dwa razy tego obiegu. I tak zaraz to zobaczycie, jak wszystkim innym będę pokazywać, bo końcowego efektu jeszcze nie widzieli, widzieli takie zarysy tylko, ale wiecie, to są takie początki. Dobra, lecę po Dave'a, on tu powinien być gdzieś na chacie. Czy on jest? Jest tam na dole. Dobra, schodzimy do niego. Ym, halo Dawidzie, dzień dobry.
Siemaneczko, siemaneczko!
<laughs> Co, co ty tak mówisz, jakbyś spinał się za bardzo?
Bo jestem szybkim zawodowcem! A po co przyszedłeś mi do domku?
<laughs> E, a to nie mogę przyjść odwiedzić starego kumpla?
Eee, no możesz, ale nie takiego starego. Ty chcesz mnie obrazić?
Aha, jak nie starego, jak my już razem ze sobą działamy pięć lat, tak? To już się nie chwal tą siekierą ulepszoną, tak?
Aha.
Ej, czaisz w ogóle, że my pięć lat już nagrywamy i to praktycznie tak, że, yy, że no kurczę, no nie można powiedzieć, że codziennie, ale no naprawdę, że tak powiem, no bardzo często.
No wa, no bo... Przerwy.
<laughs>
Ej, to jest, to jest, ej, to jest niesamowite, bo mi właśnie stukło pięć lat, a tobie też? Nie, tobie stuka w styczniu.
Mi nie, mi stuknie w styczniu, dziesiątego stycznia mam pięć lat nagrywania tak, yy, że tak na porządnie, nie? No bo tak jakbym miał liczyć, jakbym <laughs> miał liczyć od początku moich pier- od pierwszego mojego filmu na YouTube, no to w sumie minęło już dziesięć lat w tym roku.
A. I to pomyśl, że to praktycznie zawsze dziennie film, nie?
No nie, no ja od pięciu lat prawie dziennie film, ale te poprzednie pięć lat to były takie no.
No, ale no, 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 chodzi mi o te pięć lat, nie? Że właśnie takie codziennie.
No to tak, to jak najbardziej, no jak najbardziej. Chyba najdłuższa przerwa u mnie, yy, taka, żebym w ogóle nic nie nagrywał, to były dwa tygodnie. Także dwa tygodnie nic nie ten.
Ja też, no.
A tak poza tym to zawsze coś było, więc naprawdę no, widzowie, muszę wam powiedzieć, niesamowity staż mamy, tak? I mo możemy, Dawidzie, być z siebie dumni.
Jesteśmy weteranami, a uzbieraliśmy tak mało subskrypcji. Dramat! Dobra, a...
No właśnie, więc subskrybujcie widzowie, żeby być na bieżąco i żeby tutaj dobić jakąś sensowną liczbę, bo na tym kanale ja mam sto trzydzieści tysięcy subskrypcji, co to ma być? Lecimy po dwieście.
Żart.
No właśnie, a ty ile masz na Deyv Games?
Dwieście... Nie, sto dziewięćdziesiąt? sto osiemdziesiąt chyba?
Wow, no to ty się zbliżasz do dwustu już, no dobrze. Dawaj, zbieramy wszystkich po kolei. Halo, Weronika! Jesteś na chacie?
Dobra, wstawaj z wyra, idziemy!
Dobra, Weronika, uwaga.
Halo! Nie no, co wy chcecie, ja śpię!
Nie ma spania, trzeba wstać i cieszyć się dniem, a przede wszystkim najważniejsze, musisz odpowiedzieć widzom
Tak. Szósta rano!
No właśnie, jest chyba szósta rano.
na... No, ale musisz odpowiedzieć widzom na bardzo ważne pytanie, które, że tak powiem, no bo my, jak ciebie nie było wczoraj, poruszyliśmy taki pewien temat, no i widzowie na pewno są ciekawi, jak ci poszło na fizyce.
Jakie? No po prostu, no nie było, nie zdążyłam na tą fizykę po pierwsze, a po drugie jej nie było.
<laughs> A, no dobrze, dobrze, my już tą historię, że tak powiem, znamy z, z, za, za kulis, ale no, czyli niezdane, krótko mówiąc, okej.
Fajnie, nie? Czyli nieznane.
No niezdane.
Okay. <laughs> Dobrze, idziemy, idziemy po Pickersa.
Nixon!
Pickers!
Słuchajcie, mam dla was bardzo dobrą nowinę.
Jaką?
Dawaj.
Dzisiaj jestem w dobrym humorze.
Jest!
Wow.
Wow, brawo!
Super, w końcu! Ej, doczekaliśmy się!
Jest!
Ja nie mogę, ale fajnie!
W dwóch latach! Nice!
<laughs>
Dwa lata
Ona jest dzisiaj
Szymon,
trzeba było czekać.
wyspany?
Szymon, ile trzeba było czekać na ten dzień? Hm, niesamowite. Co w takim razie przygotowałeś dla wszystkich?
Co prawda trochę mi się mrużą oczy, ale tak, jestem w dobrym humorze.
Czyli nie spałeś.
No, kiedy tutaj spać, kiedy taki człowiek zabiegany jest.
Ty, ty to masz, patrz, patrz, widzicie jakie ma wory pod oczami?
No, niesamowite, aż całe białe, nie?
No, bardziej czarne, chodzi mi o
Bardziej czarne.
Ej!
te <laughs> takie placki.
Aha, o, dobra, ja nie mogę, ja myślę, że to niżej.
No, no, no.
A gdzie jest Tosia?
E, Tosia, no jest u siebie na chacie, no trzeba po nią zajść.
Jak w jakim domu?
Zapraszam, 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 zapraszam. E, Tosia!
Wytłumacz mi twój ten... A, dobra.
Co?
Już zapraszam, zapraszam.
Tosia!
Siema!
O, dzień dobry, dzień dobry.
Witam, witam.
Ej, właśnie, ja mam bardzo ważne pytanie, bo patrzcie, moja siostra ma tutaj takie y, social media swoje. Dlaczego Weroni- Weronika i Szymon takiego nie mają? Halo.
Ponieważ nikt nam tego nie zrobił, a ja nie potrafię takich umiejętności.
O, Dawidzie, wytłumacz się proszę.
Przecież mamy swoje Instagramy.
Jesteś pod lupą.
Ale słuchaj, ale słuchaj, ja za to, e, no, kiedyś wam to zrobię.
Kiedyś.
Tak, tak, czyli nigdy się nie doczekamy tego.
<laughs> No i super, no i fajnie.
<laughs>
Dobrze, słuchajcie, przyszedłem po was dzisiaj, zebrałem was dlatego, że chcę wam pokazać pewną rzecz, która już została, no prawie że dopieszczona na ostatni guzik. Musicie wy jeszcze tam troszkę od siebie włożyć i mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie wyglądało. Zapraszam za mną w takim razie. Pokażę wam, pokażę, no pokażę wam pewną, pewną, prawda, um, pewną rzecz, pewną rzecz.
Gdzie idziemy?
Pokażę wam to miejsce.
O!
Nie, no nie, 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 nie.
Obiecany bunkier, który
No.
Ej,
Dawid nie
Co jest? Ja nie wiem, o co
a ty
chciał go mieć.
chodzi.
Deyv nie, ty Deyv nie, ty sobie same podobno robisz.
Ej, ale, ale, ale...
Mogę iść sobie zrobić sam.
No, proszę bardzo.
A ja
Nie ma żadnego problemu.
Nie no.
Droga wolna.
pierwsze to widzę w ogóle na oczy, nie wiem, o co chodzi.
No bo ciebie nie było wczoraj, jak o tym gadaliśmy. Nie no, słuchajcie, potrzebujemy bunkier. To jest, to jest bardzo ważne. A ta szybka, wiesz dlaczego jest fajna ta szybka? Patrzcie, pokażę wam. Uwaga, stańcie tam, stańcie tam po drugiej stronie, po drugiej stronie!
Jak tu wyjść?
Ja za masło.
<laughs> Wyjdźcie, wy...
No i co?
No dobra, patrz. Jak będzie się zbliżać jakiś zombiak, to przez te...
Też mam iść?
Odgad kod, niesamowite.
E, a jaki jest jeden?
Jeden. <laughs> No na razie tak, bo jeszcze go nie zmieniłem. Ale przez tą szybkę będzie ewidentnie widać, jak tutaj będą się kręcić nam jakieś, prawda, nie, niefajne stwory, tak? Na przykład jakiś
Mm, bardzo przemyślane.
A drzwi pancerne, tak?
magik zombie czy coś, nie? Dobrze, zapraszam.
Ale one też nas widzą, te stwory, bez sensu, to powinno być takie weneckie.
No ale, ale one nie znają, ale one nie znają kodu. No co z tego, że widzą, jak nie znają kodu?
I tak nie, nie dostaną się przez te drzwi.
O, ale tu
Ej,
W tym
ładnie.
powiem ci, że no, porządnie.
miejscu, w tym miejscu sterownia, tak? Tutaj można podejść i tam są takie drzwi, które się otwierają na, na ten kod, ale można je otworzyć również ręcznie. Tutaj, prawda? Tak można je otwierać tą dźwignią, więc myślę, że bardzo fajna rzecz, bo można kontrolować, czy ktoś tu wchodzi, czy nie.
O nie!
Tak, tak naprawdę. W tym miejscu, w tym, no, co Dawidzie powiesz?
O, a tutaj? A tu, tu, tu?
No tu jestem, za tobą.
Patrz, powiedz mi. A jesteś. To jest aktualna mapa?
<laughs> e, tak. Została zaktualizowana.
To ja sobie ją pożyczę do mojego domku, jak już, jak już nie będzie tu potrzebna.
<laughs> No, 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 na pewno, nie, ta mapa będzie tutaj na pewno potrzebna. Ale jak widzicie jest, już tutaj szkoła magii, są nasze zamki, jest tutaj gang dziewczyn, jest tutaj bank i to wszystko, co jest za nim, no ogólnie...
Patrzcie, akurat zrobiłeś na mapę, to magii był u siebie w domku.
No, gdzie? A, no faktycznie.
Nie, to nie magik.
No jest...
Zielona kropka.
No tak, no ale to jest jakby... Yy, ale wiesz dlaczego to tam jest? Bo my jakby... Bo tam też jest jakby mapa i to chyba wskazuje miejsca, gdzie są mapy.
A, dobra, rozumiem, no.
A, o, no możliwe, możliwe.
No. Bo, bo tylko w tych dwóch miejscach... A nie, bo u ciebie, Dawid, nie ma mapy. Ale ona możliwe, że jest
Ale myślę, że tutaj
No.
tam pod tym.
jest.
Bo to jest...
Jest, no, bo Dawid ma też mapę pod, pod ziemią, tak jakby.
No, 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 to to jest...
Ale no, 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 to jest, ja mam bardziej tak na lewo, no, to będzie to.
Okej, to to będzie... No to w takim razie to te kropki wskazują, gdzie są jeszcze inne mapy.
Tak, no.
Czyli mamy póki co dwie. Ale nie, no bo czekaj, bo tutaj jest bunkier, a tutaj nie ma mapy. Nie, no ta, ta, ta...
No bo ta mapa potem była zrobiona dopiero.
To nie jest ważne teraz, to jest najmniej ważny szczegół.
Ale nie, nie, nie. Ta, ale ta kropka zielona tutaj y, bliżej centrum to jest właśnie ta mapa, przy której teraz stoimy. No chyba, że tu są w tym miejscu dwie mapy, że tu gdzieś jest jakby obok twój domek też i jakby się nałożyły. Dobra, nieważne. Nieważne. Zapraszam tutaj. W tym miejscu jest ukryta dźwignia, czy albo przycisk, nie, dźwignia i tu mamy nasz magazyn superancki, w którym można sobie chować różne rzeczy. Trzeba jeszcze tylko oznaczyć, gdzie co ma być i tak dalej, takie wiecie, duperele i tak dalej.
No okej, okej.
Taka zbrojownia.
Okej, okej.
Zapraszam tutaj. W tym miejscu, w tym miejscu gotujemy, tak? W tym miejscu spiżarnia, mamy różne takie jedzenie i tak dalej.
O ja.
Jakie to jest wielkie, ty!
A tutaj w tym miejscu są nasze bunkry i patrzcie to, tego, z tego jestem, to, to aż mi się łezka wokół kręciła, jak to tutaj zrobiłem. Głowa magika i smutny bunkier magika, niestety. Ten przyjaciel nasz drogi, no niestety z nami tutaj nie będzie, więc jego bunkier jest otwarty, ale miejmy nadzieję, że kiedyś wyzdrowieje i wtedy zamieszka z nami, tak.
O nie.
On tu wróci, spokojnie, naprawimy go, wyleczymy.
Ehm, też mam taką nadzieję. No i słuchajcie, przede wszystkim niech każdy teraz stanie pod swoimi drzwiami, ponieważ w tym momencie musicie ustalić sobie przede wszystkim kod do swoich drzwi, bo to tylko wy możecie znać.
No, nie mogę.
Nie mogę tak samo.
To musicie rozwalić to i jeszcze raz postawić. <laughs> Czekajcie, zróbmy, zróbmy tak. O, i zabierz sobie to i, i postaw. O, i teraz jak, jak sobie rozwalicie, e, tutaj Tosia, proszę cię bardzo, rozwal sobie i postaw sobie to wszystko, to wtedy możecie ust- za, za ten blok musisz rozwalić.
O, elegancko.
O, coś takiego. Zabrać sobie ten blok i tam z drugiej strony też jest panel. No i sobie ust...
No patrz, i mi wyrzuciłeś. Taki właśnie. Co, jak mam teraz zabrać?
Tosia, no weź sobie to. <laughs> Jeszcze raz. Tu Weronika zabrała się ten blok Irona, dobra?
Ja nie mogę.
Postaw sobie tutaj te dwa bloki Irona i zrób to. Dobra, uwaga, teraz bardzo ważna rzecz. W tym momencie każdy wchodzi do swojego pokoju i tam macie skrzynkę i tam macie jakieś swoje y, rzeczy w swoim kolorze. Proszę sobie zbudować, znaczy możecie iść też, jak chcecie ogarnąć jakieś swoje inne dodatkowe itemy. I każdy sobie robi swoją, swoją bazę, a później zobaczymy, kto zrobi najlepszą i ją oczywiście ocenimy.
Y,
Więc trzy, dwa, jeden, zero, pięć minut, pięć minut na to, start, poszło.
mam...
Poszło, pękło, let's go, dobra widzowie, ja mam skrzynkę, co prawda nie mam tu za wiele rzeczy, ale jakoś damy radę. Dobra, a więc zacznijmy od tego, żeby rozłożyć chyba dywan, to jest chyba najważniejsze w tym momencie, więc zabierzemy to, a w ogóle zabiorę sobie, sobie to wszystko, i te, albo nie, dywan na samym końcu damy, najpierw zróbmy tak, łóżko w tym miejscu, taki, prawda, klasyczek, e, biurko, biurko, biurko bym mógł ustawić sobie tak, może, coś takiego, bo mamy tu krzesło. Ja już tak mniej więcej miałem taką wizualizację w głowie, jak chciałem, żeby to wszystko wyglądało, więc, yy, więc mam, że tak powiem, już jakoś to przemyślane, coś takiego można by było zrobić, o, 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 no i tu będzie tak, wiecie, przytulnie, nie jakoś wybitnie, bo nie mam za dużo rzeczy, ale możliwe, że to jakoś zewoluuje później. Jestem ciekaw, co inni wymyślą, no ale okej, zróbmy tak, dajmy sobie dywan w tym miejscu, coś takiego. Możemy dać w sumie po całości, chyba mi powinno nawet to tak w miarę, o, o, idealnie mi starczyło, o, dobra, perfekcyjnie. Ehm, możemy zrobić sobie tak, mamy tutaj tego toastboxa, w którym mam trochę rzeczy, ale go dobrze by było ze sobą nosić, więc nie będę go tutaj nigdzie odkładać na razie. Ehm, Mamy, mamy obraz, dobra, obraz sobie wykorzystamy, tylko ja potrzebuję, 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 potrzebuję jednej rzeczy. Zabierzmy sobie szybko dwa te bloki, bo muszę zrobić tak, otóż to. I teraz w tym miejscu możemy sobie dać obraz, ale ja nie chcę tego, ja chcę inny. Ja mam, ja mam w głowie, który chce obraz. Jest, o! Goryl! Goryl jest najlepszy! To jest mój ulubiony obraz, nie? To jest najlepszy obraz, jaki istnieje w Minecrafcie. I to jeszcze do mnie pasuje, bo kolor niebieski jest za nim, więc ten goryl... I patrzcie, jeszcze mamy okulary takie fitujące, widzicie to? Nie, no dobra, to jest, to jest, ten goryl jest przeznaczony dla mnie, no przecież to jest najważniejszy, najważniejsza rzecz tutaj. Dobra, świeczki damy sobie w tym miejscu. Nie mam jak ich odpalić niestety, ale czekajcie, czy ja mam... Mam flame'a, dobra. Czy wy wiedzieliście, że to tak działa? Ja szczerze nie miałem pojęcia. Yy, teraz jakby <laughs> zaimprowizowałem. Yy, chociaż słyszałem kiedyś, że chyba tak się da. Dobra, ta strzała kiedyś zniknie i będzie się to palić. Dobra, więc udało nam się to odpalić. Wykorzystałem wszystkie rzeczy, które miałem, więc trochę lipa pod tym względem, ale skoczymy sobie szybko do mnie na chatę i yy, spróbujemy wykorzystać jakieś inne rzeczy. Dobra, reszta tam zasuwa. Ja zobaczę, czy coś jest jeszcze u mnie na chacie, co bym mógł wykorzystać do tego, żeby zrobić fajny ten bunkier. Ponieważ to jest pierwszy tak naprawdę porządny bunkier, który mamy na Kidowicach, który jesteśmy w stanie jakoś, że tak powiem, yy, no wiecie, też jest poważna sytuacja, jednak grozi nam apokalipsa zombie, więc dobrze by było mieć to dobrze zrobione. Dobra, kamera, kamera to nam się przyda na pewno. Zrobimy sobie kamerę w bunkrze, żeby wiedzieć, co tam się dzieje. Yy, weźmiemy sobie to, żeby mieć tam na bieżąco, żeby móc sobie odpalić świecę w każdym momencie tak naprawdę. Ehm, możemy zabrać sobie to, to też nam się może przydać i myślę nawet, że wiem do czego. Jakby trzeba było sobie jakieś obrazy, powie- znaczy obrazy powiesić, powiesić te, jak to się nazywa, e, jakieś zdjęcia po prostu jak zrobimy i tak dalej. Ehm, wiem, co by mi się przydało tam.
O, to jest ważne, czekajcie, ja tutaj gdzieś miałem, dobra, są kanapki tosta. Muszę mieć zapas kanapek tosta w bunkrze, to jest bardzo ważne, to jest, to jest chyba, to jest, to jest mega ważne, nie? Dobra, odłóżmy sobie tutaj do tego miejsca, e, zabierzmy sobie ten portfel tu, e, tą lupę ściągnijmy sobie, bo mnie denerwuje, jak sobie ją klikam. Mm, co by mi się tam jeszcze przydało? Szczerze mówiąc, kurczę, nie mam pojęcia. Em, na pewno, na pewno nie wiem co, ale... Mamy teraz święta, więc może jakiś taki świąteczny klimat byśmy tam mogli sobie zrobić. Szczerze, może to jest jakiś pomysł, ale jak tak patrzę na te rzeczy, które tutaj mam, to nie mam zielonego pojęcia do czego, co, jak, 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 jak mogę tam zrobić świąteczny klimat. Tam były jakieś choinki, ale to były czapki. Wiem, wiem, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Ej, dobra, mam mega dobry pomysł, mam mega, mega, mega dobry pomysł. Dobra, czekajcie, czekajcie, znajdźmy. Dobra, muszę pójść do, do sklepu z czapkami. Sklep z czapkami, szybko, akcja, fajerwerki, pyk. Dobra, lecimy sobie do mojego sklepu z czapkami, bo potrzebuję, jedyne czego potrzebuję to, uwaga, stojaku. Jeden stojak sobie... Eee! Co jest? Nie! Dobra, o, rozwaliliśmy ten stojak. Dobra, jeden stojak potrzebuję i potrzebujemy tą choinkę. Ja z tego sobie zrobię ozdobę świąteczną, bo dam sobie ją po prostu na odwrót, że wiecie, ona będzie tyłem, przez to nie będzie widać, że to jest czapka, a będzie to wyglądało bardziej jak, yy, jak właśnie choinka taka. Wiecie, o co chodzi, patrzcie, zrobimy coś takiego, bo jak postawię to tu i dam tak, to z tej strony wygląda jak czapka, ale z drugiej strony wygląda jak choinka. Maj, mega mocny, jak ja to wy wymyśliłem teraz, dobra, to wygrywam, w ten sposób wygrywam. E, dobra, bo sobie zabrałem wszystkie kanapki, ale to weźmiemy sobie jeszcze jedne po prostu, bo jest, jestem troszkę głodny. A ja, a ja już, ja już na Kidowicach jem tylko i wyłącznie kanapki, już nic innego nie jem, to jest dla mnie najważniejsza, najważniejszy posiłek, nie po to tutaj się pojawiły te kanapki tosta, żebym teraz z nich nie korzystał. Dobra, szybko tu przechodzimy, szybko tutaj, szybko tu, uwaga, wpisujemy kodzik, dobra i teraz tak. Gdzie możemy, tu mi brakuje czegoś, mógłbym tu jakieś stoliki sobie ogarnąć jeszcze. Ajajaj, dobra, to by, dobra, dobra, czekajcie, mam trochę kasy, mamy trochę kasy. Dobra, idziemy szybko jeszcze, idziemy jeszcze szybko do kit sklepu kupić stoliki. Potrzebujemy trzy? Trzy stoliki chyba? Albo dwa? Dobra, weźmy trzy, weźmiemy trzy, tak dla pewności, żeby, żeby nie było, nie było wątpliwości, że nam na pewno starczy. Mm, szybko, ej, dobra, co tu robi T N T? Halo! Tutaj nie powinno takich rzeczy być. Raz, dwa, trzy. To wszystko kosztuje trzy, czyli dziewięć. dziewięć kitcoinów, elegancko, nie ma problemu. Jasne, że mamy na to pieniądze. Ej, dobra, nie, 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 to nie chcę tego tu odkładać. Tak, i teraz ym, dziewięć, czyli tu sobie zabierzemy tak, rozmienimy sobie to. Dobra, i teraz dziewięć. Jedno zostawiamy, wszystkie wpłacamy i do portfela odkładamy. Dobra, git. Mamy w ten sposób trzy kolejne stoliki, które nam idealnie się tam wpasują. Przynajmniej mam taką nadzieję i będziemy mieli świetny bunkier. Szczerze, to jest chyba rzecz, na której ja już skończę, bo nie wiem, czy ja coś więcej tam potrzebuję. Nawet nie mam pomysłu, co mogę tam dać, ale możecie dać swoje propozycje w komentarzu i wtedy bardzo chętnie tam coś, że tak powiem, wymyślę dodatkowego. Dobra, zrobimy tak, tak i tak. Ok, raz, dwa, trzy. W tym miejscu stawiamy sobie to, tylko musimy to postawić w taki sposób. O nie, nie, nie postawię tego tak. Nie postawię tego tak. Dobra, tak.
Okej, może, może, może być. Może być tak? Okej, mamy, mamy choinkę, mamy choinkę! Ej, dobra, mega fajna jest ta choinka. Dobrze to wygląda, tylko chciałbym to postawić troszkę inaczej, ale już nie dam rady tego inaczej postawić. Więc dobra, niech będzie w taki sposób, już trudno. Tutaj sobie zrobimy ym, coś takiego i tu będzie na jakiś obraz kiedyś można, można dać. Coś takiego. Okej. Ej, dobra, mega, wiecie, o, wiecie co sobie zrobię? Czekajcie. Zrobimy sobie zdjęcie. Zrobimy sobie zdjęcie. Ym, zdjęcie zrobimy, czekajcie, mam, mam pomysł, wyjdziemy jeszcze na szybko i zrobimy zdjęcie krajobrazu Kidowic. I damy tam krajobraz Kidowic po prostu. Tak mi się wydaje, że to będzie dobre i to będzie, o, to będzie dobra historia tego, że wiecie, że ja zrobię coś takiego, żeby nie zapomnieć, jak wyglądają Kidowice, jakby, jakbyśmy mieli y, tam zostać jakoś mega dłużej, wiecie, o co chodzi. Dobra, zróbmy tak. Tu, tutaj, pyk, oddalamy jak najbardziej i, i robimy sobie takie zdjęcie. No i mamy elegancki krajobraz Kidowic. Nie są całe Kidowice, ale najważniejszy teren, czyli nasze centrum tutaj jest oczywiście dane. Wiecie co ja w ogóle, co wam powiem? Wydaje mi się, że te Kidowice się tak rozrosły. Jakby to, jak ja sobie przypomnę, jak wyglądały, gdy my tutaj pierwszy raz zagościliśmy, to naprawdę zmieniło się mega, mega dużo. I to naprawdę, nie żartuję. Dobra, widzicie to? No elegancko, elegancko, no wygląda to cudownie. Tutaj w tym miejscu, tu by się przydał laptop. Szczerze, chciałbym laptopy na Kidowicach. Mega bym chciał, żeby były laptopy na Kidowicach. To by było super, no ale mamy telefony, to też jest w sumie w miarę coś. Dobra, ja skończyłem. Czekam, aż reszta skończy. Halo, halo, czy skończyliście już? Koledzy, koleżanki.
No oczywiście, że tak, no pewnie.
Tak, skończyliśmy.
No, to bardzo dobrze, dobra, no to od kogo zaczynamy w takim razie?
Skończyliśmy.
Kto chce pierwszy?
No to może po kolei od Dawida.
A, od Dawida jako pierwszy. No dobra, no to Dawidzie, proszę cię bardzo, zaproś nas do środka.
No nie po kolei.
Zobaczmy, jak tu wygląda u Dawida.
Proszę bardzo, proszę zobaczyć.
Okej. Okay. E, jeszcze Tosia.
Nie było tutaj za dużo miejsca.
Tosia!
Już idę.
Przytulnie.
Tosia, Tosia rozwala drzwi. Ona nie... Od...
No bo to jest głupie.
No dobra, dobra, zaraz ci
No.
Dobra, no.
to ogarniemy.
Mój bunkr, mój bunkr ma łóżko, obrazy, e, bookshelfy, miejsce na itemki, drugie miejsce na itemki, można sobie usiąść i jest dywan.
Dobra.
No, bardzo ładny.
Okej, no jakby bardzo przytulnie, skromnie, mi się podoba. A wam?
No, no.
Zielono.
Mi też się podoba.
No.
Dobra.
Dziękuję za cztery oceny dziesięć na dziesięć, dzięki.
Akcent taki zielony. Nie no, dziesięć na dziesięć nie.
Nie no, słowne, słowne oceny, tak na szybko. Nie będziemy tego liczyć, ale tak mniej więcej. Widzowie mogą podliczyć i napisać w komentarzach. Tosia, ile na dziesięć?
Mm, siedem.
Dobra, ja daję sześć.
Ja też sześć.
Ja daję sześć i pół.
No i dobrze, no i dobrze, dobrze.
Sześć! Dobra, zobaczymy, co wy będziecie mieli.
Dobrze, dobrze, to mnie na końcu, mnie na końcu. Chodźmy do Tosi, bo widzę, że już otworzyła.
Ej.
<laughs> Okej, mamy tutaj lustro zrobione, no dobrze, bardzo tak kobieco widzę. Mamy taką, e, to jest rura do tańczenia.
No coś, coś. Sam se potańcz.
<laughs>
Ja nie tańczę w niczym.
To jest ten, świecidełka.
Po prostu świecidełko, łóżko i, i takie podwójne, żeby było po prostu, żeby się wyspać, a nie jakieś jedno.
Okej. No, w bunkrze...
E,
No ale kto co
No.
ja nie jestem królewiczem, że muszę mieć dwa łóżka.
lubi, kto co lubi.
Właśnie, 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 a ty już oczywiście księżniczka, tak? Dwa łóżka.
No ale jak miałam miejsce, to sobie dam.
I co jeszcze? Może, może jeszcze śniadanie do łóżka, co?
Fajnie by było.
<laughs> Fajnie by było, jeszcze ci powiem.
To będziesz po prostu nosić.
No dobrze, ocenka tutaj, proszę bardzo, oceniamy. No ja bym tutaj ocenił, kurczę, no Hmm.
siedem na dziesięć.
Ja daję dziesięć.
No ja dam siedem, ja dam siedem, ja dam siedem.
Bardzo mi się podoba.
Ja dam siedem, bo aczkolwiek bardziej mi się podobało niż u Dave'a.
Mhm.
Co?
No mi też, troszkę, mi troszkę bardziej też, to, to prawda.
No tak.
Dobra, zobaczmy Pickers, teraz ty.
Mi się bardzo podoba.
Zaproś nas do środka, oczywiście zobaczmy, jak ty tutaj masz, okej.
Proszę bardzo.
Dobra, okej, czyli...
A, Szymon widzę tak postawił.
Dobra, Szymon.
Yy...
Przede wszystkim, najważniejsze pytanie, powiedz mi, jak ty będziesz spał na tym yy, łóżku?
Zawsze chciałem mieć piętrowe łóżko, nieważne gdzie. Mogę się nawet tu ci cisnąć, ale uważam, że jest super.
Yy, Okej, okej, dobrze. Ja mam, nie mogę się doczekać nocy i aż zobaczę, jak ty tam leżysz, a później co się z tobą stanie, jak z niego wstaniesz, nie? Dobra, tu jakaś zenchantowana książka. Ym, kurczę. Dobra, oceny, oceny. Weronika.
Ja daję pięć. No tak nie podoba mi się zbytnio.
No.
Okej.
Heh.
Tosia?
Ja sześć.
Masakra.
Ja sześć.
Dobra, ja, ja dam pięć i pół, ja dam pięć i pół, a Dawid?
Też nie.
To naprawdę?
Ja można teraz dać pięć i pół, to jest z osiem, ty.
To jest z osiem, a co to jest takiego
Przecież to jest lepsze niż
Nie.
wybitnego?
poprzednie.
Czemu?
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Nie, Tosia miała najlepsze, Tosia miała super.
Przecież tu jest mega dużo miejsca, wszystko jest fajnie poukładane.
Ej, mogę sobie pożyczyć?
Nie, to moje dwa najlepsze miecze.
No dobra, masz rację, jakby nie jest to na tyle złe, żeby dać temu tak niską ocenę.
No dobra.
Faktycznie dam temu siedem. Dam temu siedem. No jak tak porównam to z, z tym, co miała Tosia, no to faktycznie ja zasługuję to na, na co najmniej tą samą
A wy, Wery...
Ja nie zmieniam oceny, u mnie zostaje piątka.
ocenę. No dobrze, to pójdźmy do ciebie, Weronika,
Tosia?
Ja sześć.
zobaczymy, jak jest u ciebie. Dobra, proszę dać, yy, proszę
Tak.
Zapraszam.
otworzyć tutaj drzwi, Szymon, bo my nie znamy kodu.
Tak, bardzo nie.
Okej, dobra, dobra, dobra.
Iść.
Dobra, teraz do Weroniki.
Wera?
Do mnie proszę bardzo, bo już zapomniałam.
Zobaczymy.
Dobra, jednak pamiętam.
Zapomniałaś kodu, okej, okej. Dobra, a więc tu mamy tak, jest miejsce do czytania książek, a jak wiemy, Weronika bardzo lubi czytać książki. E, Weronika, jaki jest status książek na dzień dzisiejszy przeczytany? Ile w życiu?
Status książek na pewno jest to, bo dochodzi do dwustu.
Niesamowite. Szymon, do ciebie bardzo ważne pytanie jako brata. Czy ty często widzisz Weronikę z książką?
E, ostatnimi czasy nie, aczkolwiek były dni, w których Wera nie wypuszczała książki przez kilka godzin z ręki.
Okej, okej, dobrze, dobrze, dobrze.
No właśnie.
No to obronione, obronione.
Więc mogę to potwierdzić. Człowiek na taką literaturę, że...
A ty, Dawidzie?
Ja ile książek przeczytałem w życiu?
Nie, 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 to nie, to wiem, że zero. Ale pytam, czy widziałeś, yy, czy <laughs> widziałeś Weronikę kiedyś z książką?
Co? Widziałem, no.
Okej.
Czytała, czytała.
No dobra, no to jak się tak oburzyłeś, to ile tych książek przeczytałeś, cwaniaku?
Z dwadzieścia, dwadzieścia lekko.
Dawid przeczytał w swoim życiu parę książek.
Jak? I najlepsza książka, jaką przeczytałeś, to?
No. Eee, Eragon.
Okej, okej, nie znam.
Widzisz, nawet nie wiesz, co to jest, no.
No nie, nie znam, ale słyszałem o tym kiedyś.
A?
No dobrze. E, oceny, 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 oceny. Zapraszam do, do ocen.
Eee, no.
Ja daję dziesięć. Ja
Ale to Weronika to
Ja daję
daję dziesięć, naprawdę bardzo mi się
twoje.
dziesięć, ja daję dziesięć.
podoba.
Dobra, Tosia, Tosia dziesięć.
Fajnie, fajnie.
Dawid siedem.
Siedem.
Szymon?
No mi się tu podoba, ja dam, ja dam siedem, dałbym osiem, ale gdyby Wera mi nie dała pięciu, to...
A ja zmieniam, to dam ci sześć.
Ja też tutaj dam siedem. Też, też tutaj dam siedem w takim razie.
<laughs> No to, to nie
Dobrze. No to proszę wpisać kodzik i idziemy do mnie. Zobaczyć ostatnie, najlepsze oczywiście. Wisienka na torcie, punkt, yy, gwóźdź programu tak zwany. Dobrze, proszę się ustawić pod drzwiami. Już, uwaga, zapraszam do środka. Pyk, pyk, pyk. Dobra. A
O,
Ale
więc u mnie,
O!
syf.
u mnie jako jedyny świąteczny klimat.
Trochę pusto.
Pusto! Pusto, mam choinkę!
Ale choinka
No pusto.
A pusto, tak, faktycznie.
nadrabia.
Ty, ty jako jedyny nie zrobiłeś praktycznie tutaj nic. Nie, dobra, ja wam coś powiem. I ten człowiek dał mi chyba sześć, nie?
Ty Pickersowi sześć chciał dać.
Ale, ale jak ja tu nie zrobiłem prawie nic?
Nie, naprawdę słabo, słabo.
Przecież...
A ty sobie daj, a...
No bo co to biurko, tylko świeczka.
Ale nie, bo ja wam powiem, ja wam powiem.
Ja nie mogę.
Ja muszę sprowadzić w końcu na Kidowice tak zwane laptopy. Ja potrzebuję tutaj laptopa, żeby móc grać w gry.
No przydałby się, to prawda, no.
To prawda, byłoby fajny.
Aczkolwiek... Nie ocenki, słucham.
No, ocencie to, jak zwykle. Dajcie najniższą notę, no.
Dobra, ja Szymonowi dałam pięć, więc tutaj muszę chyba dać dwa, no.
No co, dwa, co? Dobra, iks D!
Dobra, ja dam...
No, no jasne.
Ja daję pięć.
No, no.
Ja też pięć. Nie, dobra,
No.
Nie no dobra, ja dam trzy i pół.
ja sześć, żeby podniosło ci mo...
Trzy i pół.
Aha, no fajnie, no, czyli co?
W porównaniu do innych to nie zasługuje na więcej.
Tak, oczywiście, jak zwykle. Oczywiście zmieszać mnie z błotem i tak dalej. No dzięki, dzięki, dzięki. Jakby, wie...
Ale masz lepsze niż magik na pewno.
No.
O nie, otwórzcie, nie zdążyłam.
Aha, aha, okej, no dobrze, <laughs> Szymon, dzięki, dzięki, no bardzo, bardzo mi miło za tą jakby, jakże, jakże niesamowitą ocenę, no, tak?
<laughs> A ja mam szybkie pytanie. Co to jest?
No tutaj jeszcze nie wiadomo co będzie, no to może się tu coś rozwinie kiedyś, a może nie, a może, a może tak, a nie wiem, zobaczymy.
Aha, okej.
W każdym razie widzowie, to było na tyle, zrobiliśmy nasze pokoje w bunkrach i myślę, że wygląda to naprawdę dobrze.
Zostaw suba! Zostaw suba! Zostaw suba! Zostaw suba!